Andrzeja. I Andrzej pisze tak: Mŏsz racyjŏ, Marku, piyrszy rŏz żech do ciebie pisoł, bo żech je nowy na waszym radyjku, ale niy ôstatni na pewno. Chciołech podziynkować za piykne życzynia, jak i fajnŏ muzyka, ale mōm prośba, bo w poprzednich życzyniach pominōłeś pomyłkowo moich przyjaciół, a do nich ida na grilla. Jerōnie, no by cie na grilla niy wziyni przeze mie, <laughs> patrz ty. Bo słōneczko już tyż daje znać, że sie udŏ, a niy chcã mieć gańby, że kogoś niy pozdrowiōł, bo niy wiym, fto bydzie. Jeszcze rŏz pozdrŏwiōm Joleczkã, Grażynka, Ilonka, Anielka, Stefana, moja żōnka, jak i Hanna z Henrikiym, Aksela, no i Marysia z Wieśkiym, co mie na grilla zaprosili. Jeszcze rŏz pozdrŏwiōm wszyskich Bercikōw ôd A do Z. No i ciebie serdecznie i przepraszōm, co złego to niy musisz przepraszać, jŏ muszã przeprosić, żech to minōł, niy? Ale tak sie zdarzŏ, niykiedy te litery skŏkajōm, a Marek mŏ słabõ brylã, <laughs> muszã iść do ôkulisty możno. No, fajnie, nic sie niy stało, to pojadymy z tym grillym. Ôn sie inaczyj nazywŏ, grill u Richarda, ale no, ty mŏsz tam przez kogo innego jeszcze zaproszōny. No jŏ widzã, że tyż słōńce tam wyłazi. Chyba wōm sie udŏ, bo to je niydaleko Trappenbahn ôd Bramfeldu. To niy ma daleko, tak że jŏ mogã na kole przijechać. <laughs> No, fajnie. Dobra, Andrzej, niy ma sprawy, jadymy dalij, a potym lecymy jeszcze do Danusi z Gramulgowic. I pozdrōw tych wszyskich, co tam bydōm grillować ôde mie, no i jeszcze rŏz sorry, ale niykiedy tak sie zdarzŏ.
Jak wilgoć nie ma, cieplej na dworze. No i ptŏszki ôd rana śpiywajōm z cołkich sił. Ôni już na placu w dobrym humorze. Coś przytnie, dokrynci, posadzi kwiŏtki tyż. Napuścić trzeba belki w altance. No i jeszcze odsłonić, rozpŏlić piyrszy grill. Bo przecież już nojwyższy czas, żeby na grilla prosić nas. Robimy grilla dziś u Richarda. Wszystkie kamraty się zjeżdżają. Karlusy już radują się. Bo we stawku przy rybkach się chłodzą kisty dwie. Robimy grilla dziś u Chata. Dziołchy już w altance krejōm woszt, bo dzisiej grill jest u Richarta. Jak pomaszkecisz, toś je cołki fort. Piekemy woszty, żeberka, steki. I już wōniŏ tak piyknie, że śpiywać nōm sie chce. Ze rusztu chlebek z czosnkiym wcinōmy. Już niykerym sie baje w świderki kryncōm fest. Do stawku siyngo kamrat spragniōny i ze kisty wyciōngo złocistych flaszek piyńć. Gitara gro, śpiywōmy my, tak sie na grillu bawimy. Robimy grilla dziś u Richarta. Wszystkie kamraty sie zjeżdżajōm. Karlusy już radują się, bo we stawku przy rybkach się chłodzą kisty dwie. Robimy grilla dziś u Richarta. Dziołchy już w altance krejōm woszt, bo dzisiej grill jest u Richarta. Jak pomaszkecisz, toś je cołki fort. Robimy grilla dziś u Richarta. Wszystkie kamraty sie zjeżdżajōm. Karlusy już radują się, bo we stawku przy rybkach się chłodzą kisty dwie. Robimy grilla dziś u Richarta. Dziołchy już w altance krejōm woszt, bo dzisiej grill jest u Richarta. Jak pomaszkecisz, toś je cołki fort.
No i ja, w Hamburgu, tam Andrzej dzisiej bydzie tyż grillowoł ze swojimi bliskimi i z kolegami i z kim tam jeszcze co zostoł zaproszōny. No, jŏ wōm serdecznie dziynkujã za głosiki. Teroz żech kuknōł, <laughs> je genau 1500, niy? <laughs> Fajnŏ suma. No, a my teroz lecymy do Grabulkowic, później